Siemano, witam was na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w C S G O. Czyli Counter-Strike Global Offensive, jakby ktoś nie wiedział. I zagramy w, na mapie Office, oczywiście z botami, bo ja kurde tylko z botami umiem grać, niestety. Kurde, jestem słaby w tą grę, ale uczę się, powiem wam tak. Uczę się, uczę się i jeszcze raz uczę się. A powiedzcie u was, jak tam weekend mija, bo u mnie po prostu świetnie. Znaczy nie wiem, kiedy wy to dostaniecie na kanał, ale ja to nagrywam w sobotę. A p-, napiszcie w komentarzu w ogóle, kiedy wy to oglądacie. I ogólnie mam nowy komputer, więc jakość się dużo polepszy, bardzo się polepszy. Znaczy nie mówię, że to jest świetna jakość, ale sto razy chyba trzysta procent lepsza karta graficzna od mojej poprzedniej. No mi starczy. Kurczę no. O Jezu, coś to nie jest mój dzień. U. Jogi? Kurczę. Wiem, że gram na słabym celowniku i zdaję sobie z tego sprawę, jakby co. Kurde. A i tak jestem najlepszy z tych wszystkich botów. No siema, Jonar, no siema. O Jezu, znowu umarłem. Nie boję się jakby do tej gry. Nie jest straszna gra. Znaczy, może dla niektórych. Nie lubię te klimaty takiej gry. Mapy fajne są zdecydowanie bez żadnych modów. Nie, no jak i wy, bo piszcie w komentarzach, jakie, jakie mapy chcecie w komentarzach. O Jezu.
Kurde, ja nie umiem na takim celowniku grać. Na tym zielonym, jeszcze sobie nie zdążyłem ustawić. Ja mam go od prawie trzech tygodni ten komputer, ale... Kurde, no nie umiem. Znaczy nie umiem, no nie miałem czasu po prostu. Co to się wam w ogóle tłumaczę? Więc zostawcie suba, lajka i nie zapomnijcie o wejściu na mojego Instagrama. Wpiszcie sobie riplix games Instagram, na pewno znajdziecie. No to w ogóle mówcie, jak wam weekend mija, bo mi mija bardzo dobrze. Kurde, no. Znowu mi nie idzie, no. As. O, to lubię, to lubię. Ten lubię pistolet. O, co ja robię. W ogóle patrzcie. <laughs> Tu się to pół rozwali ten monitor. X D. A gdzie to komputer? Dobra, co z tego, dam wynik. Kurde. Muszę ten celownik zmienić. Następny odcinku będzie inny celownik. Kurde. Cholera jasna. Mam nadzieję, że YouTube nie da mi demonetyzacji. Chociaż nawet nic nie zarabia na tych filmach, więc... Essa to jest. Kto normalny mówi essa? No ja. Ja mówię, a kto powiedział, że jestem normalny? Bo dla mnie to jest każdy na każdego, no, moja drużyna. E, bije swoich nawet. Ło, to będzie... A nie, myślałem, że to jest najlepsza broń.
No dobra. Koniec tej rundy, to, to będzie ostatni odcinek. Na razie tak nazwę to trening z botami, tak zwaną serię. Czy tak zwaną przeze mnie. Dziwne, bardzo. Może chcecie kogoś na odcinek z was zaprosić, no to bardzo proszę. Tylko musicie powiedzieć, się przedstawić, możemy nawet na... razem grać yy, na C B Radio tak zwanym. O, kurde, no co się dzisiaj ze mną dzieje, nie rozumiem. Hej, Bizon. <laughs> To jest Bizon. O, Maria. Dobra, Bizona biorę. Kurde, jaki to dźwięk. Okej. Oczywiście ma Windowsa jedenaście najnowszego. Którego sobie bardzo chwalę, bo to jest taki dobry system, znaczy dobry. A w przypadku mi to by lepiej działa, większy F P S, więcej, dużo więcej. No dobra, niedługo koniec walki, więc... Ble. Ble. Ble, ile krwi, Boże się... Ble. Jaka ciarka przeszła.
Co jest?
That's how you do it.
Moja ulubiona mapa jednak. Dust jest też okej. Mapa Dust jest też spoko grą. Znaczy mapą, kurde, co ja gadam. O, gra jest taka trochę mało apetyczna, ale jest to fajna. Co jest, no? W ogóle piszcie, czy mam coś zmienić w tych grach oprócz celownika na celownik. No, co za lech, no. Le, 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 lech. No i dużo punktów mamy. W takim razie ja dzie- dziękuję za ten odcinek i do zobaczenia w przyszłości. Siema!